Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku to będzie odcinek, a mianowicie piąte okienko w kalendarzu adwentowym. A więc tak, tu jest piąteczka, więc skoro jest tak blisko tego, to wy najpierw zobaczycie, co jest w środku. Mam nadzieję, że tego nie zepsuję, bo ja tak na ślepo nie lubię otwierać, ale mam nadzieję, że się to uda.
No uda się.
Jak ci
Tak, nie, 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 nie. Bo nie zobaczysz pierwsza. Nie zobaczysz pierwsza.
O, git. I teraz otwieramy.
Jest koło ciebie. Maseczka na twarz.
To jest...
Maseczka na twarz.
Nie. To jest żelowy booster, czyli to jest taki żel, który się nakłada na ciało. Więc kiedyś zrobię sobie takie spa, w którym na nogi na to nałożę, bo na nogi ostatnio mam takie bardzo
Suche?
tak suche, właśnie. Mój brat jest mądry, mądry. Opowiem wam coś takiego. Była taka sytuacja, w której mój tato opowiadał nam o Lwowie, że jest w Ukrainie, nie? A mój brat mówi, ale to niemożliwe, żeby Lwów znaleźć w Ukrainie. To tata mówi, no ale jak? Przecież Lwów jest w Ukrainie. <laughs> A tata mówi, no, a Julian mówi, no ale na lwy w Ukrainie jest za zimno. I już nigdy do końca życia nie zapomnę, nigdy sobie nie przysławiałam inaczej nazwy Lwów, że to jest z lwem. Więc zapamiętam sobie to do końca życia. Ta maseczka jest fajna i czekajcie, bo muszę sprawdzić, jaki to jest zapach. Ma zapach normalnego mydła, czyli nie ma żadnych aromatów. Odkładam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się na pewno w innych odcinkach i pa!